Cześć, witam z tej strony Adrian Nairda w sezonie dziewięć dziewięć dziewięć, to jest kolejny odcinek. Idziemy po przygodę z Minecraftem. W ostatnim odcinku mówiłem, że będziemy tam robić domek. Mówiłem, że tam będziemy zbierać rzeczy na dom. No i teraz będziemy właśnie iść w nocy na polowanie na potwory, a w dzień będziemy zbierać na dom i będziemy go budować. Więc tak, na Berlin, nasz świat, wchodzimy w niego. Ciekawe, jak będzie widok. Czy widzicie dobrze, czy widzicie tam niebieska? A nie, musimy wam, muszę wam zoomować do tyłu. Kurna. Przepraszam za problemy techniczne. Mam nadzieję, że teraz jest dobrze. No i jak mówiłem, e, będziemy iść na to polowanie. No a dotycząc tego polowania, to my będziemy e, na zombiaki, na tego. No i akurat nam się złożyło, że e, najpierw będziemy zaczynać od dnia, bo się nam robi teraz noc, ale my zaczniemy od dnia. No i dobra. Dajemy zgniłe mięso i idziemy w podróż. Tam są drzewa, musimy ściąć do budowania domku. Tutaj pamiętacie? To jest ten ocean, a tutaj są te góry. Idziemy po drewno. Aha, bo o czymś zapomniałem. Jest crafting. Siekierą będzie szybciej. Idziemy dalej. No więc jak już mówiłem... No, no, więc jak już mówiłem, będziemy budować ten dom. Odcinek się będzie nazywał Minecraft idziemy po przygodę, oczywiście, że tak. Ale będzie, będzie potem się nazywał e, zbieramy rzeczy na dom i, i, i polujemy. Budujemy dom i polujemy. Tak się będzie nazywało. Musimy dużo, dużo drewna uzbierać, bo my trochę z drewna i trochę z desek będziemy tak naprawdę robić dom. Możemy w tym nie dokończyć, więc ja tak nie wiem. Na to polowanie, no to nie wiem, nie wiemy, czy tak będziemy długo polować. Bo dom musimy w tym odcinku się wyrobić, ale oczywiście dom nie będzie na te wszystkie te. Myślę, że on będzie tak gdzieś przez piąty, szósty, siódmy part i ósmy. Gdzieś tak chyba, chyba przez pierwszy sezon, ale nie wiem, czy, czy krócej, bo my nie będziemy się tutaj nudzić.
Ile mamy? Więc możecie sobie przyjąć, bo zbieranie drewna jest strasznie nudne. Ale też musimy tyle uzbierać, aż nasz na dom będzie wystarczył. Musimy zbierać trochę piasku, żeby przetopić na szkło. Żeby były jakieś takie ładne okienka. Dom będzie jednopiętrowy. Nie, dwu, dwu jednak. No jeszcze z pięć drzew i koniec. Dobra. Teraz z tymi drzewami kończymy i idziemy po te jasne drzewa. Czyli do tamtego lasu. No i tyle samo, co tutaj ścinamy. Tutaj musimy dopiero tego nałupać. Las jest ładny, połączony z tym polem trawnym. Musimy nazbierać sobie trochę mięsa. Siekiera już się nam połowę skończyła. Ile mamy? dziesięć tego, czterdzieści pięć środkowe drewno. O, z tego, z tego też, z tego drewna też ładne wychodzą te budowle. Gdzie myśmy mieli? A tam, tam myśmy mieli. Fajnie, bo ma blisko taki las, siarkowe drewno, to drewno. Fajnie myśmy sobie urządzili miejscówkę. No ale nie na zawsze, co nie? Musimy podróżować. Nie będziemy się tylko nudzić i tutaj wiecie. Hmm, no, fajne drzewo tam się wygenerowało. Idę sprawdzę dodatkowo, czy dobrze widzicie. Dobrze widzicie. Mam nadzieję. Trochę nam się odcięło tam w dole. Nie widzicie, nie widzicie ile mam tego trochę expa i nie widzicie tam ile mam trochę rzeczy. No ale wiem, że w innych odcinkach było lepiej, ale no wiecie, problemy techniczne zawsze będziemy mieć chyba. Brązowa wełna jest dobra. Nie mamy miejsca, co wyrzucimy, co wyrzucimy.
Kości do oswojenia. Nie wiem, może zgniłe nie? Nie. O dobra, zgniłe mięso wyrzucimy. Bo musimy zabić szybko zaraz, bo nie będziemy mogli biegać. Bo, na, bo, bo mięska tracimy zawsze. No i tak gdzieś w następnym parcie będziemy już sobie tak na normalny. Na normal. Bo już jesteśmy trochę przygotowani. A w drugim sezonie gdzieś tak na harda. Jeszcze przez ten, jeszcze przez ten part będziemy mieli jeszcze to. Dobra, już mi się skończyło. Ile mamy? czterdzieści tego, dwadzieścia trzy tego, czterdzieści pięć tego. Ja robimy więcej. Patyki, patyczaki. Gdzie są moje patyczaki? Tu są. Wypadaj. No, no to co? Znowu musimy coś wyrzucić. Co by tu wyrzucić? Po co nam akurat potrzebne jest to? Dobra. Idziemy dalej. No, zaraz musimy po żarcie iść. Ale wiecie, wy to możecie sobie przesunąć, ale ja nie, no bo muszę... O, brązowa owca, brązowa owca. Bo ja muszę tutaj nałupać drewna. Przesuńcie sobie tam, gdzie będziemy budować domek. Tak musimy się wyrobić. Bo przez dzień, przez ten dzień będziemy zbierać rzeczy, potem w nocy polowanie i w następnym dniu już będziemy budować dom. No to jeszcze nam się nie skończyło. Już tak. Obyśmy się nie zgubili przypadkiem. Nie chciałbym stracić takiego ładnego terenu. A gdy będziemy iść pod jachtę, to możemy się dopiero wtedy zgubić. Ale nie, będziemy się zaznaczać. Zbiorę sobie dużo bruku i będziemy się zaznaczać, gdzie byliśmy. Na przykład podwójny bruk to tam, gdzie myśmy szli. No i do wyjścia będę tak się prowadził. Następnym idziemy pod jaksy, więc... A będziemy wtedy w normalu, więc łatwo będzie nam się zabić. Ale przynajmniej będziemy się respawnić tam, gdzie mamy łóżko.
Nie, musimy więcej rzeczy. Pióro zdobędziemy w nocy, nić też zdobędziemy w nocy. Sobie jeszcze tutaj wyrzucić sadzonki niepotrzebne. Te mięska tracimy. O, tam moje zgniłe mięso. Co wyrzuciłem. Idziemy dalej. Co, gdzie? My mieliśmy tam. Nie, nie zgubiliśmy się. Jesteśmy nawet blisko. Żebym nic nie wziął to. Dlatego nie chcę. Kurde. Nie, to trzeba gdzieś wyrzucić. Nie chcę mieć tego tutaj. Aż nam się nie skończy siekiera, wtedy łupimy. Cały czas łupimy. Mamy cztery mięska tylko. Informuję was, bo możecie nie widzieć tam do końca. Nie widzicie, akurat mięska widzicie. Serduszek tak lekko nie widzicie. Tam mamy nasz domek. O, o, słoneczko zachodzi. Dobra, skosimy jeszcze dwa drzewa i spadamy. Wtedy idziemy jeszcze na polowanie. Te, tą noc idziemy na polowanie, więc już się szykujcie. Dobra, spadamy stąd. Musimy też... Właśnie żarcie zapomnieliśmy sobie zrobić. To wyrzucamy. Idziemy na naszą tą, na nasz teren. Dawaj mięso. Już nie mogę biegać. Dobra, ten tutaj damy sobie. Bo tamten był trochę zniszczony. Musimy mięso też mieć. Pióra wyrzucamy. To dajemy sobie na okładkę. Gdzie? My, my bronimy swojego terenu. A mianowicie to jest nasz teren. My tutaj bronimy. No dobra, więc zaczynajmy imprezę. No co potworki, nic mi nie zrobicie, no. Wyłaźcie. Wyłaźcie. No mało, mało mięsa. Musimy trochę zjeść.
Ładny jest zachód słońca. What? Pod nami będzie jaskinia, jak my tutaj sobie zrobimy. Czy brak mięsa. Musimy sobie zrobić na craftingu. Iść w jakieś bezpieczne miejsce i sobie zrobić na razie. No ideał, aby jakiś Enderman mnie tutaj przeżył, ale i tak. Mięso! Później. Nie mówcie, że stawiłem crafting. Nie, jednak jest. Na chleb. Dobrze, że wziąłem to z wioski. Tutaj padli chyba trupem. Sześć chlebków. Musimy zjeść. Nie, tego już chlebka nie będę marnował, nic coś takiego. Szkielet! Nic mi nie zrobisz. O kurna, albo dobra zrobisz. Ale mało. Nie mamy miejsca przez tą sadzonkę. Ja muszę mieć mięso na okładce. Patrzcie, na wysepce jest szkielet. Zaraz idziemy go upatrupić. Tylko damy sobie na okładkę. No siekiera była potrzebna bardziej. Eee, dobra. Jesteśmy pająkiem. Chowamy się i napadamy na niego. Będzie potrzebny łuk nawet. Ale ty bijesz. Expa dawaj. Nice. Dobra, idziemy gdzieś tam dalej, bo tutaj jest nudno, tutaj są tylko same szkieletory, a chcę więcej. Widzę, że szkielety nas robią. Creepery dwa! Creepery dwa i tutaj creepery dwa też. Jasny gwint, ile ich tam jest. Damy radę. Kurna, chata mogłeś dawno nacienić chociaż. A wy to jesteście słabiaki, ja was się nie boję. No i co mi zrobią? No chociaż mogliście dać to swoje zgniłe mięso. Było dobrze. No, zauważył mnie. Zabij go. Zabij go.
Dzięki, że nie osłaniałeś, creeper. No szkielety coś nam przynajmniej dawają i są miłe. A creepery, pająki nic nie dawają. Na szczęście nie ma żadnych endermanów. O, tam się kolejne potworki wygenerowały. Chodźcie do tatusia. No co mi zrobisz? O, dziękuję. Ej, szkielet na pająku. To właśnie dziwne połączenie. Nic się nie możemy wziąć. Dobra, but sobie wyrzucimy. Tam czy tam? Tam. Jest bliżej. Znowu na tej wysepce sobie jest tam szkielet. Wybuchnij. Dawaj proch na T N T. Dzięki. No a ty to co? Zgniłe nie wiem co tylko rzadko dajesz. To za mną jest jakiś szkielet. O, przyszedł z tamtej wyspy. No, szkielet to przynajmniej coś daje, musimy coś zjeść. Dobra, kończy nasz się mecz. Trudno. Musimy trochę sobie odnowić serduszek. Idziemy tu. Co my tu jeszcze mamy? <laughs> Na craftingu mnie tutaj przybito. No, pająk tylko jedną nić dał. Dziękuję, że jesteś taki uprzejmy. Prochów cztery, nawet dużo. Się wydawało, że już ze mną jest creeper. Dobra, podnowiły nam się serduszka, idziemy znowu na niego. No i co mi zrobisz, szkielet? No nawet trafić nie umiesz, chyba że stoi ci przed nosem ktoś, no to wtedy umiesz trafić. Enderman. Nie mogę się na niego patrzeć. Ile ich tu jest? O, ile jest na wysepce. Idziemy na wysepkę. Zjemy sobie. No teraz jeden ząb, jak mówicie. Stepnęły się. No chodź. No zgniłego nie wiem, coś nie dał. Znowu. Eee, wredne zombiaki, tak jak te wredne drzewa z dżungli. Wreszcie jakieś polowanko. Znowu słyszę slajma.
Mnie to nie obchodzi, że jest slime. On nic nie daje. To zabicie albo tą swoją kulkę. Dziwną. Zabij go! Jednemu po pysku. Dziękuję. Wreszcie dał zgniłe mięso. Na creepera to jakoś jest posłuszne, ale jak na mnie, no to już nie. Ja już jesteś uprzejmy. No, pająk już lepiej od nich atakuje. No, zgniłe mięso. Hmm. Kurczaka musimy wziąć. Łuka trupić. Coś tutaj wzięli znowu. Jajko wyrzucamy. Idziemy tam. Musimy coś zjeść. No w tym odcinku to na serio się nie wyrobimy. Dobra. Koniec tego polowania. Bo nas nic nie obudziło. No, jesteśmy od nowa. Dobra, mamy osiem minut, żeby zbudować sobie domek. Wnętrze będziemy kończyć w następnym odcinku, a w następnym odcinku się szykujemy pod jaksy. Dobra, domek w którym miejscu tak dokładnie? Najpierw bierzemy sobie crafting. To przerabiamy. No i co by tutaj jeszcze wyrzucić? To jest niepotrzebne, to jedno. No i tak. To drewno też przerabiamy na te deski. No i teraz to drewno. To jest najpiękniejsze tutaj. No i co by tutaj jeszcze wyrzucić? Nam szalony bruk jest niepotrzebny. Co by tu jeszcze wyrzucić? Kości. No. Dispenser to jest no. Co tu jeszcze wyrzucić? To jest niepotrzebne, bo to już nam się kończy. Co by tu jeszcze drewniany mecz. Miecz. Mecz. Nie mamy już miejsca kompletnie. Dobra, to od czego zacznijmy? No, od tego. Something young, something young, anything can happen, Myślę, że taki duży domek, no to nam jest niepotrzebny. Kurczę. Dobra, innym razem damy tutaj ziemię. Pod spód, bo to jest tak brzydko, gdy nie ma tutaj takiej ziemi. To jest na razie domek taki malutki. Bo nie potrzebujemy takiego wielgaśnego, co nie? Bo my tutaj nie będziemy na koniec, na cały, na całe nasz party, nasze party. Dobra, siekierę musimy sobie wziąć, bo mam tego dosyć. Tu będą drzwi. Gdzie jest crafting box? Tutaj. Drzwi robimy. Jakieś najmniej deski. Zaraz po te rzeczy pójdę. Tutaj. Postawię te, dwa, te dwie drzwi. Te dwa drzwi. <laughs> Jezus Maria, one dwie nie, jak nie umiem. Dobra, idziemy szybko, zanim nam zniknie. To było to i to, dobra. Tutaj będzie jeszcze takie schodki. No i robimy dalej. Kontynuujemy. Dokończymy domek w następnym odcinku. Bo za niedługo już musimy kończyć. Mamy jeszcze pięć minut, możemy nagrywać. Ile? Nawet cztery minuty. No dobra, to niepotrzebne przecież jest, po co ja to robiłem. Tutaj będzie... Dobra, zbierzmy tą ziemię szybko. Z kilkanaście ziemi możemy zebrać, po to, żeby tam zaklinować tą dziurę.
Musimy w trzy minuty skończyć dom. Nie, nie to. No i dobra, jest. No i teraz tylko to zapełnimy. No nie, wnętrze będziemy robić w następnym odcinku, no ale tylko sam domek. Kurna. Czy możemy nakręcać chyba z trzy minuty. Dobra, i tutaj będzie tylko takie. No więc taki domek nam myślę, że fajnie pójdzie. Takiego ogromniastego nie będę robił właśnie. Możemy jeszcze dwie minuty dziewięć sekund. To zaraz i tak nam się odłączy. To jeszcze tu. No i teraz robimy z tego. Czekajcie, muszę szybko po coś jeszcze iść. Po piasek, żeby przetopić go. Na okna. Dobra, w następnym odcinku go przetopimy. Zapomniałem właśnie, żeby nie schodzić. Dobra. Gdzieś tak dach dokończymy chyba. Będziemy się żegnać. Wszystko zrobimy w następnym odcinku. W następnym odcinku dokończamy domek, wnętrze i idziemy od razu pod jaksy. O, jednak nie zdobyłem takiej sobie zasady, że dam sobie na pokojowy. Wiem, że ze mnie leszcz, ale jeżeli idziemy pod jaksy, na przykład mamy diaksy i kurde zabije nas ktoś, no to co? No i kicha. No i koniec. Musimy sobie coś zjeść. No dobrze, że mamy to zgniłe mięso jedno. To z tego otruje się i mi przejdzie.
No jeszcze trzy chlebki z wioski. No to co? Dobra. Nie dokończyliśmy domku, niestety nie, zabra- nie zabrakło nam czasu, bo w pierwszym, musie, w pierwszym dniu musieliśmy e, zbierać rzeczy, potem w drugim dniu, że w nocy musieliśmy tutaj popolować potwory, bo obiecałem, że pójdziemy na polowanie. No i tutaj nie dokończyliśmy w tym dniu, dlatego że musimy kończyć, bo zaraz nam się, jak to się nazywa,